Panie Przewodniczący, dzisiaj spotkanie Okrągłego Stołu dla polskiego sportu. Trzy główne filary strategii rozwoju. Jakie one są?
To pierwsze, że ta strategia powinna obejmować nie tylko zagadnienia, które przynależą konstytucyjnie Ministerstwu Sportu, ale dotyczyć wszystkich pozostałych resortów, które mają do czynienia z zagadnieniem sprawności fizycznej i rozwoju sportu, także wyczynowego, a zatem Ministerstwo Nauki, Ministerstwo Szkolnictwa, Ministerstwo Obrony Narodowej, Główny Urząd Statystyczny. To powinna być strategia obejmująca całą sferę życia publicznego i politycznego, która umożliwi Polakom mądrzejsze, lepsze życie, a nam wszystkim satysfakcję z osiąganych wyników sportowych. Temu musi towarzyszyć rzecz jasna bardzo kompetentna, oparta o analizy naukowe strategia mająca cztery części. Po pierwsze, trzeba ją zrozumieć jako punkt wyjścia, napisać, zrealizować, a potem rozliczyć. Takiego dokumentu w polskim sporcie na przestrzeni ostatnich 25 lat nie było. I może dodam jeszcze jedno. Medycyna jako zagadnienie, które dzisiaj we współczesnym sporcie odgrywa zasadniczą rolę nie tylko w procesie leczenia kontuzji, ale przede wszystkim w procesie selekcji talentu, zdolności jego rozwoju, a potem dbania o to, ażeby sportowcy, których wysiłek trzeba porównać z wysiłkiem sztygara fedrującego na przodku, mogli przejść do kolejnej fazy swego życia jako młodzi, zdrowi, uśmiechnięci, pełni energii do zajęcia się swoją przyszłością.
Czy w trakcie tego roku Państwo rozmawiali o tym, jak sprzężyć Ministerstwo Sportu i Turystyki i Ministerstwo Edukacji Narodowej? Chodzi tutaj właśnie o lekcje WF-u, które tak naprawdę one są najważniejsze, kluczowe, dlatego że stamtąd jesteśmy w stanie wyłapać te perły, które w przyszłości mogą być medalistami Mistrzostw Świata Olimpijskich.
Tak, to jest fundamentalne zagadnienie, prawda? Rozwój fizyczny polskich dzieci i młodzieży i proces selekcji talentu, z którego później mogą się rodzić talenty na miarę sukcesów olimpijskich. Tak, to jest jedno z węzłowych zagadnień.
A na jakim etapie jest ten dokument, o którym Pan mówił?
Myślę, że jesteśmy w punkcie wyjścia, są sformułowane rekomendacje i teraz mam wielką nadzieję, że uda się w parlamencie uzyskać ponadpolityczne porozumienie w tej sprawie, ponieważ to jest przestrzeń dobra wspólnego, a zatem nie powinna podlegać instrumentalnym oddziaływaniom polityki i że najwyższe postaci w państwie, pan prezydent, pan premier, marszałkowie Sejmu i Senatu będą patronami tego wielkiego narodowego programu, jakim projekt dla Polski, dla polskiego sportu, dla polskich dzieci, młodzieży i dla nas, ludzi, którzy oczekują sukcesów sportowych i traktują jako źródła własnej satysfakcji, własnej dumy narodowej. To jest współczesny patriotyzm.